Kolejny etap. Zdejmujemy stare dachówki, ale również będziemy je używać z powrotem. Te, które się nie nadają, to wyrzucimy jako gruz. O, tak to było kiedyś robione. O, na glinę. Taki widoczek to jest też nasz komin, który zrobiliśmy. Tego nie ruszamy, tylko będziemy go tak jakby zafugować. To się nazywa repointing. No, będziemy wymieniać te obróbki, czyli LED. O. Dzisiaj tą część staramy się rozebrać i taką folię tylko położymy, żeby deszcz nie padał. I to będzie na dzisiaj wszystko. O. Dalszy etap. Felt. Jak to wygląda? Muszę zajść zobaczyć. <clears throat> Tak to wygląda. Stary bitumiczny felt. Tak to wygląda w taką pogodę. Wymiana dachu, no to kurde. Ekstremalnie, kurczę. Co jakiś czas dosłownie mamy frajdę z tym deszczem. O. Czyli idziemy do środka robić. Mam nadzieję, że nic nie cieknie. O. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Nie widać zacieków. To już jest plus. Tutaj coś ciekło, ale to po prostu tak się miało stać, no bo tam trochę nie zakryliśmy. O.
I kolejny ten etap. Teraz robimy takie te baton i na to pójdzie styropian tutaj pójdzie i płyta kartonowo-gipsowa. No. A jeszcze tutaj, o, żeby była wentylacja, to tutaj włożymy takie rurki. O. Nie wiem, czy to widać, widać pewnie. O. Dobra, działamy dalej. Dzisiaj jestem sam do godziny którejś tam, bo ten kolega gdzieś pojechał do dentysty. O. Te okna to są do wymiany. Są sosnowe, będą dębowe, więc będą ciężkie. O. I jedziemy dalej z pracą. To jest podstawa. Bez tego to nie da się pracować, no ale... Więc kolejny etap remontu tego dachu. A że dzisiaj deszcz, więc jesteśmy w środku. Więc tak, robimy takie baton, żeby było do czego przykręcić styropian i jednocześnie płyty kartonowo-gipsowe. I poza tym zostawimy trochę miejsca, żeby była wentylacja. Więc tak to wygląda. Nie musi być to dokładnie, ale musimy to zrobić. Jest ciężko, bo pomiędzy tym jest 30 cm, czasami mniej, czasami więcej. Chciałem pistoletem, ale niestety pistolet się nie mieści. Chociaż może spróbujemy. Gdzieś tu mam pistolet. Akurat we dwóch używamy Hitachi. Znaczy Hitachi to kiedyś było Hitachi, a teraz jest Hikoki. Chciałem kupić inny, chciałem kupić Milwaukee, ale był nie bardzo.
W tych miejscach jeszcze idzie, ale nie sięgam. Więc trzeba się męczyć wkrętarką. To jest jedyny ten, który mam innej firmy. Większość mam Makity. Nie jestem jakimś fanem różnych tych dodatkowych tych. Grunt, żeby sprzęt się sprawdzał. Dla mnie może być i firma, nie wiem, jakaś tania nawet, ale jeżeli działa, no to czemu nie?
To jest ciekawy system.
Każdy się śmieje, ale to nie wiem. Tak już się nauczyłem. Dobra, trzeba coś uciąć trochę. 2, 4. 4 sztuki po 2 metry. Wiem, że zaraz mi ktoś powie, a powinienem mieć okulary i tak dalej. No i prawdopodobnie tak. Kawałek gwoździa dla ołówka.
Mamy ucięte cztery sztuki. Zimno. Mamy temperaturę 9 stopni, ale że to UK, więc odczuwamy, dzisiaj akurat odczuwamy, że trochę deszcz pada. Odczuwamy -1, więc odczuwalna. Więc to taka fajna frajda tutaj jest. Dobrze, że śniegu nie mamy. No. Koniec nagrywania.
Yeah.
Yeah.
Kaspar wrócił od dentysty i pogoda się zrobiła, więc wychodzimy na zewnątrz. Trzeba coś robić dalej.
Tell me if it's okay.
I can see.
Nail it. Yeah.
Yeah.
What do you do?
So we can run this one.
Yeah, we've got to go up here, haven't we?
Yeah. So we can cut after or?
Yeah.
This one there.
You want to go there, yeah? I haven't got another mark here, but you do that end and then I'll do this end. Something like that, is it?
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah, like that?
I think so.
And then this one.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Koniec na dzisiaj. Dawaj łapkę w górę i suba.